Chciałem dzisiaj omówić takie coś, że akurat muszę wykorzystać jakiś inny telefon, bo nie mam w sumie kamery, żeby nagrać telefon jakiegoś iPhone'a i tak dalej, także skorzystam z takiego starego telefonu. Ale chodzi o to mi, co zrobić, żeby ten ekran nie był taki mały i żeby był większy. Bez względu, czy to jest ten ekran, czy jakiegoś większego iPhone'u, czy jakiego innego telefonu. Co trzeba zrobić, żeby ekran stał się większy na tyle, żeby sobie spokojnie i lepiej obejrzeć jakiś film, jakiegoś YouTube'a lub cokolwiek innego. Jak na to poradzić bez, że tak powiem, inwazji fizycznej? Otóż, żeby takie coś zrobić, istnieje oto takie urządzenie. Extravision się nazywa. Akurat jest trochę brudne to moje i wymaga to naprawy, w sensie przeczyszczenia. To jest takie niezbyt skomplikowane urządzenie, które nie ma w sobie żadnej nawet elektroniki. Ma jedynie co to taką podstawkę i wycięcie tutaj w tym miejscu. I to się robi tak, że to się nakłada na to. O, to z jedną ręką mi jest ciężko to zrobić. Kurczę, ale na pewno zaraz się uda. Muszę odłożyć na chwilę telefon. O, udało się. To trzeba dwóch rąk do tego. I nakłada się właśnie tą nakładkę do tego otworu i teraz się zrobiło coś takiego, że to sobie stoi. To sobie stoi i już funkcjonuje. Można to położyć w jakimś innym miejscu, żeby się lepiej to używało, na przykład na stoliku. I teraz jest taka różnica, że teraz jest ekran telefonu taki, a jak się włoży to do środka, to jest dużo, dużo większy. Dużo większy i dzięki temu można też więcej widzieć na ekranie. No to różnica tak i tak. Nie są to jakieś mega dużo różnice, ale są, jakby nie było.
I zwiększa to ekran czy dwukrotnie, to już sami ocenicie, mi się wydaje, że jest dwa razy większy. Akurat przy tym telefonie jest to mniej widocznie, natomiast przy takich iPhone'ach dotykowych, typu jakiś Samsung S9 może, telefonów takich dotykowych z ekranami wielocalowymi, to różnica jest jeszcze większa i wtedy spokojnie można sobie to tutaj położyć, wcześniej puścić film. Można sobie po prostu oglądać jak na takim małym telewizorze. Aczkolwiek ten mój ekran wymaga czyszczenia, jest już trochę stary, już jest porysowany. Już tak całkowicie się do tego może nie nadawać, ale jeżeli nowy sprzęt, nowy zakup tego, jak wszystko jest czyste, przejrzyste, to naprawdę to funkcjonuje i powoduje to, że ekran jest większy. I to jest taka mini przenośna lupa do ekranów telefonów komórkowych. Koszt tego nie jest drogi. Nie jest to kwota 100 zł czy i tak dalej. Waha się w różnych miejscach, na Allegro waha się od chyba 8 zł do 20, zależy jaki model i tak dalej. Różne są tego modele, ale jest to dość funkcjonalne i niejednemu może się przydać. Także coś takiego istnieje.